Dzień dobry. Chciałbym y, odpowiedzieć na pytanie, dlaczego y, ja, bo Glamgidi Shot zadał y, pytanie na w moim poście wstawionym y, jakiś czas temu. Czemu komentarze są wyłączone? Bo chciałbym wyrazić, bo chciałbym wyrazić szczerą opinię. Nie wiem, o co mu dokładnie chodzi, jaki film, bo jeżeli chodzi o filmy z tą, o którym nie mówię, że nienawidzę tej Julii Żugaj, no to no to po, dlatego. Bo zaraz się zleje cały hejt na moją stronę, ponieważ każdy lubi Julię Żugaj i to patologiczna S S K. Ona urodziła się po prostu po to, żeby zniszczyć pokolenia. Już i tak wystarczająco starsze pokolenia mówią, że młode pokolenia są zgorszenie powodują. A właśnie Julia Żugaj powoduje zgorszenie społeczne. Wkur, wkurza strasznie, chciałem powiedzieć. Jest beznadziejną osobą. I, i mam nadzieję, że jak najszybciej zakończy karierę, bo już mnie ona denerwuje, mimo że jej nie oglądam, ale ona przewija się na każdym kroku. Pamiętajcie, że komentarze będą wyłączone i posty prawdopodobnie, prawdopodobnie też usunę, bo żeby nie było w ogóle żadnej możliwości. Jest, nie jesteście u siebie. Ja też nie jestem. Jestem, jestem świadomy. I komentarze to skaranie boskie. Skaranie jeszcze raz. Jeszcze raz to powtarzam. Ogląda, dzieci oglądają tu chorą na głowę Julię Żugaj i Wersow jeszcze do tego, które wzięły się z dupy. Aż normalnie mi się wymiotować chce. Jak dwie... Ja tych dwóch nie oglądam, więc... Ale ja chcę uratować pokolenia od zgorszenia. I przez to my, dane pokolenie tak jest zdefiniowane, jak jest zdefiniowane. Wolności słowa mam w dupie i do danej osoby się kieruję to. Nie do Glamgidi Shoty, nie do ciebie. Do innej osoby, która napisała o wolności słowa. Ja w piździe mam to, bo mnie to nie obchodzi.